Cześć, witajcie, Dr. Light z tej strony. Dzisiaj na warsztacie ponownie reflektor do motocykla Suzuki GSXR 600 K8. Kiedyś już robiliśmy ten reflektor praktycznie w takiej samej konfiguracji, ale jednak są tutaj różnice, o których chcemy powiedzieć. No i poza tym to też było dawno, także nowy film tutaj nie zaszkodzi. A tak jak widzicie, reflektor moim zdaniem bardzo wdzięczny do modyfikacji. Generalnie sam jego kształt w oryginale jest już całkiem udany. No niestety nie można tego powiedzieć o jego właściwościach świetlnych, no ale też, będąc szczerym, nie jest on najgorszy w oryginale oczywiście. Tak jak widzicie, reflektor w przeciwieństwie do tego, co robiliśmy kiedyś, całkowicie przemalowany na czarno. Wtedy zostawiliśmy tutaj tę środkową część chromowaną, no i nie było wtedy ringu. Ale soczewka Bi-Led na środek oraz podwójne soczewki na boki jako światło do jazdy dziennej oraz dodatkowe światło drogowe także wtedy były. Jeszcze zobaczymy sobie, jak lampa wygląda od tyłu. Od tyłu mamy ładnie tutaj wszystko zaślepione. Oczywiście całkowity plug and play. Mamy wtyczki, które są jakby dupkami żarówek, także tutaj jest bez problemu do podłączenia. Mamy żarówkę H11 na środek oraz HB3 po bokach, które oryginalnie były światłami mijania. Także tutaj wszystko podłączamy i nie ma z tym problemu. No a od frontu, tak jak widzicie, moim zdaniem bardzo fajna konstrukcja do modyfikacji, ładnie to wygląda. Tutaj cały środek został przemalowany na czarno, z tym, że tutaj okolice tych oryginalnych odblasków są w czarnej strukturze. Same te światła do jazdy dziennej są w metaliku. Tutaj ten środek także jest w metaliku. No i może tak to będzie lepiej widać. No i tu jest oczywiście to samo, tylko z drugiej strony. No i jest oczywiście ring na środku. I tak to wygląda. Ja sobie go za chwilę podłączę i pokażę, jak świeci, ale moim zdaniem prezentuje się on naprawdę, naprawdę bardzo ładnie. No dobrze, reflektor jest podłączony. Także uruchomimy sobie teraz światło mijania. W reflektorze oczywiście znajduje się nasz system DL Switcher, dzięki czemu te dwa boczne światła do jazdy dziennej oraz ring służą nam jako światło do jazdy dziennej zamiast światła mijania. Oczywiście po uruchomieniu światła drogowego na około 5 sekund wszystko nam się przełącza, te boki nam gasną, ring pozostaje i zapala się środkowa soczewka. Także po uruchomieniu wygląda to w ten sposób. Mamy nasze światło do jazdy dziennej w postaci ringu, oczywiście tej żaróweczki na górze wymienionej postojowej oraz tych bocznych podwójnych soczewek.
Teraz możemy sobie użyć światła drogowego. Wtedy uruchamia nam się oczywiście środkowa soczewka, a po przytrzymaniu przez około 5 sekund soczewka odpala się na stałe w trybie mijania, ring pozostaje, gasną jedynie boki. W momencie użycia światła drogowego wraca wszystko i dodatkowo wspomaga nam światło drogowe. Światło do jazdy dziennej wygląda w ten sposób. Przełączamy, przytrzymując przez około 5 sekund światło drogowe i mamy światło mijania. To by było na tyle. Trzymajcie się, cześć.